I dzisiaj Was witam y, w kolejnej serii z tutaj y, y, tutaj y, też y, tutaj, y, znaczy nie serii, znaczy nowej serii y, y, tego magicznego. Y, No i y, no i teraz będziemy y, tutaj y, nagry, nagrywali. Przeszykowałam tutaj trochę osób, y, osób, które odgrywają swoje role. Tutaj różne, różne mają skiny. Może tylko sobie wziąć różdżkę do ekwipunku, bo dzisiaj będziemy czarować. I niestety to nie będzie takie bajkowe, jak myślicie. Będzie, ba- będzie trochę fajnie, ale no też będą przykre momenty, więc bądźcie przygotowani na to. A więc y, dzisiaj y, zaczynamy teraz lek- zaczynamy teraz lekcję. Dziewczyny, idziemy tam y, się zebrać. Y, tu- y, to o, idziemy. Y, no i tutaj są różne osoby, niektóre magii, nawet jest tutaj u nas jeden zombie. Zo, jakby to, to się pisze zombie, więc ortografię Y, trochę się przyda, dobra. Stańcie wszystkie tutaj. Y, Ej, weźcie tam tą dziewczynę, co tam stoi, nie wiem, jak ona ma tam na imię, to jest... Y, O, tutaj akurat jest y, y, Emilka. Emilka! Emilka, y, Pola i Wika, chodźcie tutaj. Tutaj będziemy się teraz uczyć y, y, czarowania. Musimy, musimy czarować różne rzeczy. Ja, dobra, proszę. Proszę, daję różdżkę. U, Dużo. A więc dzisiaj uczymy się, jak wyczarować kwiaty. To więc... U, ty? Yy, ale pan po prostu wziął te kwiaty z ziemi. Nie, nie wziąłem. Po prostu je wyczarowałem. Podejrzane. Zombie. Dobra. No i mamy tutaj różne osoby. E, e, już się zrobiło dosyć późno, więc chyba dziewczyny, idziemy do akademika. Idziemy do akademika. Dobra, ja już idę spać.
Może. Ok, zombie. Nie, ok, zombie. Nie, no nic mi nie wychodzi. Naprawdę, dlaczego, dlaczego ten pan mi nic nie mówi? Przecież, przecież to jest prawda, że on po prostu wyczarował te kwiaty, wziął te kwiaty z ziemi. To nie żadna magia. On nas niczego nie uczy. Chyba sama będę musiała się uczyć, nauczyć czarować. A więc... O, noc. Łe, dobra. O, noc. Miesiąca. Łe. Zombie. Dobra. I teraz idziemy na śniadanie tutaj do akademika. Y, dobra. Ja idę do toalety. Niestety tu nie mamy za bardzo warunków i musimy tutaj robić. Dobra, łe. Wywróciłam się, tutaj jest tak ślisko, że po prostu można się wywrócić. Tu są jakieś labirynty pomiędzy drzewami. Jakieś e, tutaj wiszące. Ale dzisiaj chyba będziemy się uczyć innych rzeczy. No chyba innych rzeczy się będziemy uczyć, bo dzisiaj... Łe, rozłączyło mnie! E, Dobra, widzowie, poczekajcie tutaj chwilkę, bo mnie rozłączyło. E, I po prostu i, e, i no, no jest trochę gorzej. What, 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 what? Dobra, czekam do Brookhaven. Yy, dobra, what, what, dobra. Tutaj mnie tepa, dobra. Yy, dobra, jestem, jestem, jestem. Op. Dołączono do różnych użytkowników. Zagraj. No. I szybko się tepnę. Dobra, no. O, patrzcie, tutaj pan profesor już przyszykował jedzenie. Woda, y, hot dogi. What? Wait. Dobra, ja tylko umiem zabrać wodę, a hot dogi sobie wyczerpnę z mojej reklam, z mojej walizki, bo sobie spakowałam. Oczywiście musiałam być taka mądra i sobie spakować hot doga. No. No, trudne dni. Łe, dobra. No. So, I'm, I'm zombie. Proszę, hot dog. Pion... O, tu chyba pan wszystkim rozdaje hot dogi. O, dziękuję. Dobra, i się napiję wody. Dobra, teraz nauczę się czarować, tylko dzisiaj. Mm, Rozłączyło mnie z internetem, więc nie udało mi się tego zrobić, ale dzisiaj będzie pływanie. Łe, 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 Jezus.
Y, Dobra, jednak nie będzie pływania, bo nie mam internetu. Manajm zombie. Więc czarujemy. Niestety mi nic nie wychodzi. Ech, nie wychodzi mi. Dobra. Spróbuję zaczarować tę małpę. Małpo, czaruj się! Nie no, mi nic nie wychodzi. Mm. Czemu to jest takie ciężkie? Przecież wszyscy już umiem zaczarować małpę, a tylko nie ja. Dobra, muszę spróbować jeszcze raz. Jeśli tutaj będę stała i płakała, no to nigdy mi się to nie uda. Dobra. Nine zombie nadal tu tutaj pisze. Tu jest pan. Okej, to czekaj. E, Pan, dobra, y, ja, dobra, teraz jeśli chcecie drugą część, to szybko wbijajcie na kanał, bo ona niedługo będzie, y, będzie i tutaj na, niestety nam za bardzo nic nie wyszło, hokus pokus zombie. No, no je- jeśli przećwiczę tą, przećwiczę tą magię i to niedługo do was wrócę. Pa, pa!